Rafał nawrócił się w więzieniu. Miejsce dość ponure, ale sposób nawrócenia dość ciekawy. Otóż któregoś razu do więzienia przyszła organizacja, która bezpłatnie rozdaje Biblię. On dostał taką Biblię jako jeden z wielu. Wziął ją nie dlatego, że chciał poznawać Boga, nie dlatego, że chciał poznawać Biblię, nie dlatego nawet, że się nudził i nie wiedział, co robić ze sobą w więzieniu, a dlatego, że ta Biblia miała kartki zrobione z takiego papieru, który idealnie nadawał się na skręty. I postanowił, że po prostu będzie korzystał z tych kartek, będzie robił papierosy i palił. Jednak gdzieś ruszyło go sumienie, mówi, w końcu to Biblia, święta księga, więc będę robił tak. Wyrwę kartkę i zanim zrobię z niej skręta, przeczytam. To był Nowy Testament, zaczynał się od Ewangelii Mateusza. Kiedy doszedł do Ewangelii Łukasza, nawrócił się. I już więcej nie wyrywał kartek, tylko czytał Biblię z zainteresowaniem i dzięki temu jego życie się zmieniło. Rafał doświadczył Boż- mocy Bożego Słowa i to nie było tylko przelotne, że gdzieś tam czegoś doświadczył. On rzeczywiście się zmienił w tym więzieniu, przepłacił to dużą ceną. Co więcej, kiedy wyszedł z więzienia, głosił wielu ludziom Ewangelię, opowiadał, jak Bóg go zmienił. Dzisiaj jest z Jezusem w niebie. Potrzebujemy czytać Biblię, aby poznawać Jezusa, aby budować właściwie swoją relację z Bogiem. Święty Hieronim powiedział, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. A co sam Jezus mówił na temat Bożego Słowa? W czasie kuszenia na pustyni to był ten moment, Jezus ma trzydzieści lat, zaczyna publiczną działalność, przyjmuje chrzest w Jordanie i kiedy wychodzi ochrzczony, kiedy słyszy głos Ojca, Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, czytamy Ewangelii Mateusza w czwartym rozdziale. Wtedy Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy przepościł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, odczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Nawet w potocznym języku mamy takie powiedzenie, nie samym chlebem żyje człowiek. I mamy na myśli, że nie możesz się ograniczać tylko do tego, że zjesz, napijesz się czegoś, oglądniesz w telewizji, szukaj czegoś więcej, jakichś większych wartości w życiu. Ale w tym fragmencie, kiedy Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, mówi, lecz każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych. Czyli mówi, że życie, w którym nie ma rozważania Bożego Słowa, że życie, w którym nie ma czytania Bożego Słowa, jest życiem, które jest ograniczone. Tak jak chleb jest symbolem naszego codziennego pokarmu, tak Biblia ma być takim naszym codziennym pokarmem. Dzięki czytaniu Bożego Słowa poznajemy lepiej, jaki jest Bóg, jak bardzo nas kocha, jak bardzo o nas się troszczy, jak nawiązać z Nim relacje, co jest dobre, a co złe w życiu, kim my jesteśmy, co mamy robić. Dużo wspaniałych rzeczy ominie nas, kiedy codziennie nie czytamy Bożego Słowa.
W liście do Hebrajczyków w czwartym rozdziale mamy powiedziane o Słowie Bożym tak. Żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Był taki człowiek, żył w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, o którym my dzisiaj mówimy święty Augustyn. Jednak przez wiele lat żył on życiem z daleka od Boga, złym życiem moralnym. Jego matka, wierząca osoba, modliła się, płakała, wołała do Boga, żeby zmienił życie jej syna. Któregoś razu rozmawiała z biskupem Hippony, miasta, w którym mieszkali, prosiła go, żeby ten przyszedł, porozmawiał z Augustynem. Ten zapytał, czy on, czy jej syn chce rozmawiać. No nie, niestety nie chce. No i mówiła mu, jak bardzo się modli, jak płakała w czasie tej rozmowy. I mówi, co ja mam robić, żeby mój syn się nawrócił? I biskup powiedział jej te słynne słowa. Proś dalej, nic więcej. Nie jest możliwe, aby poszedł na zatracenie syn tylu łez. I Bóg działał w Augustynie. W pewnym momencie on zrozumiał, że jego styl życia i to, co robi, jest niewłaściwe, jest złe, jest grzeszne, rani jego, rani innych ludzi, ale nie miał siły, żeby zerwać z tymi grzechami, w których żył. I któregoś razu chodził po swoim ogrodzie i nagle usłyszał wyraźnie takie słowa: bierz i czytaj. Rozejrzał się, kto to mówi, ale nikogo nie było. I drugi raz te słowa wróciły: bierz i czytaj. Zastanawiał się, co ma czytać. I patrzy, a w altanie leży Biblia. Jego matka codziennie chodziła tam i czytała Boże Słowo. Biblia leżała otwarta na liście do Rzymian, więc on podszedł, wziął list do Rzymian, akurat to był trzynasty rozdział, i kiedy doszedł do słów: żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Te słowa były jak miecz obosieczny, o którym mówi list do Hebrajczyków, i odcięły z jego serca grzeszne pragnienia. Od tej pory on już nie chciał grzeszyć. On chciał poznawać Boga, chciał żyć z Nim w przyjaźni. Obaj, święty Augustyn i Rafał, nie tylko doświadczyli mocy Bożego Słowa przy swoim nawróceniu, ale także są dla nas zachętą, ponieważ wytrwali w tym, żeby żyć Bożym Słowem i głosić Boże Słowo. List do Hebrajczyków w piątym rozdziale mówi do nas takie słowa, które na mnie zawsze działają otrzeźwiająco. Wiele mamy o Nim, to znaczy o Jezusie, mówić, a trudne to jest do wyjaśnienia, ponieważ ociężali jesteście w słuchaniu. Gdy bowiem ze względu na czas powinniście być nauczycielami, sami potrzebujecie kogoś, kto by was pouczył o pierwszych prawdach słów Bożych. I mleka wam potrzeba, a nie stałego pokarmu. Jest takie mocne powiedzenie, które mówi: czasami mądrość przychodzi z wiekiem, a czasami wiek przychodzi sam.
I tak samo są ludzie, którzy nawrócili się, ale nie czytają, nie karmią się systematycznie Bożym Słowem. I to są ludzie, którzy co jakiś czas, mimo że czasami już lata minęły albo dziesiątki lat od ich nawrócenia, ciągle trzeba przypominać, że Bóg ich kocha, że grzech jest zły, że Jezus ich zbawił, żeby całkowicie zaufali Jezusowi, żeby nie polegali na własnych siłach, ale pozwolili się prowadzić Duchowi Świętemu, żeby byli aktywni we wspólnocie chrześcijańskiej, w Kościele, żeby się modlili, czytali Biblię, pokonywali trudności. Takie podstawy podstaw. W Biblii jest dużo, dużo, dużo więcej. W kolejnych nagraniach myślę, że zobaczysz, kiedy będziemy szli w głąb Bożego Słowa, że jest coś dużo, dużo więcej niż podstawy. Podstawy są ważne, mleko jest ważne. Kiedy jesteśmy duchowymi niemowlętami, potrzebujemy mleka, ale kiedy jesteśmy starsi, potrzebujemy czegoś, co jest jak pokarm stały, który trzeba rozdrabniać, który trzeba gryźć, przeżuwać, zastanawiać się, rozważać i dojść do niesamowitych prawd. I niesamowita rzecz, w której Paweł pisze w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale. Pierwsze jedenaście rozdziałów to jest jakby taki katechizm Nowego Testamentu, opisuje, w co mamy wierzyć, dlaczego. A od dwunastego rozdziału zaczynają się już takie praktyczne wskazówki. I drugie zdanie wśród tych praktycznych wskazówek brzmi tak. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne, co doskonałe. Nasza przemiana dokonuje się przez odnawianie umysłu. Czyli kiedy czytamy Biblię, kiedy czytamy Boże Słowo, On zmienia sposób, w jaki myślimy, a to zmienia nas. Jest taka znana przypowieść, którą powiedział Jezus, przypowieść o siewcy, która tak naprawdę jest przypowieścią o Słowie. Zapisana w każdej z trzech Ewangelii synoptycznych, czyli Mateusza, Marka i Łukasza. Ja przeczytam z Marka z czwartego rozdziału. Znowu zaczął nauczać nad jeziorem, chodzi o Jezusa, i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł, pozostając na jeziorze, a cały lud stał na brzegu jeziora. Uczył ich wiele w przypowieściach i mówił w swojej nauce. Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedno ziarno padło na drogę, przyleciały ptaki, wydziobały je. Inne padło na miejsce skaliste, gdzie nie miało wiele ziemi, wnet wzeszło, bo nie było głęboko w glebie. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i nie mając korzenia uschło. Inne padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną, wzeszły, wyrosły i wydały plon, trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli razem z dwunastoma o tę przypowieść. On im rzekł, wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była wydana im tajemnica. I mówił im, nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże zrozumiecie inne przypowieści?
Na chwilę się tutaj zatrzymamy. Jezus opowiadał wiele rzeczy w przypowieściach, ponieważ czekał na takich ludzi jak dwunastu apostołów i inni z nimi, którzy przyszli i dopytywali. Tak samo Boże Słowo, są ludzie, którzy mówią, ja już czytałem Biblię, nic z tego nie rozumiem. Jeżeli będziesz się wgłębiał w Biblię, w Boże Słowo, będziesz rozumiał coraz więcej. Więc Bóg patrzy na postawę naszego serca. A druga rzecz, której Jezus mówi, nie rozumiecie tej przypowieści, jak zrozumiecie inne, ponieważ ta w pewnym momencie, w pewnym tego słowa znaczeniu jest kluczem do innych przypowieści. Dlaczego? Ponieważ ona mówi o tym, że nasze podejście do Bożego Słowa sprawia, że wydajemy taki lub inny owoc w życiu. Jakie to mogą być owoce? Jezus powiedział tak, siewca sieje słowo, a oto posiani na drodze są ci, u których sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan, porywa słowo zasiane w nich. Czyli ludzie, którzy mówią, a mnie to nic nie obchodzi. Drugie. Podobnie na miejscach skalistych. Po, posiani są ci, którzy gdy je słyszą, natychmiast przyjmują z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Czyli ludzie, którzy mówią, tak, wspaniale, cudownie, Bóg jest wspaniały, On mnie kocha, a później jakaś trudność, przeciwność, mówią, a to wszystko pewnie nieprawda, a i odpuszczają. Trzecie. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To są ci, którzy słuchają wprawdzie słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo tak, że zostaje bezowocne. Czyli ludzie, którzy żyją, jest tak zwana proza życia i ona powoli, powoli, jak te chwasty, tak, zagłusza w nas Boże Słowo i w końcu Boże Słowo przestaje mieć dla nas znaczenie. I ostatnie, w końcu na ziemię żyzną zostali posiani ci, którzy słuchają słowa, przyjmują i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Czyli słuchamy i przyjmujemy Boże Słowo, ponieważ to, co Biblia mówi, Bóg mówi. A więc czytamy Biblię po to, aby Bóg mógł do nas mówić. Biblia składa się ze Starego Testamentu oraz Nowego Testamentu. Księgi mają swoje nazwy oraz numery rozdziałów oraz wierszy. Na przykład Jan trzy szesnaście oznacza Ewangelię Jana, trzeci rozdział, szesnasty wiersz, który brzmi: Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To zdanie jest kluczem opisującym całą Biblię. Główna myśl Biblii to jak zostać zbawionym przez wiarę w Jezusa. Stary Testament opisuje czas oczekiwania na przyjście Zbawiciela. Nowy Testament opisuje czas od przyjścia Jezusa na świat. Słowo testament nie oznacza ostatniej woli zmarłego, ale przymierze, czyli wzajemną relację między Bogiem a człowiekiem. W jaki sposób tak praktyczny rozważać Boże Słowo? Najlepiej to robić w połączeniu z modlitwą. Czytamy jeden rozdział albo jeden fragment Słowa Bożego i rozmyślamy nad nim, zastanawiamy się. Możemy sobie postawić takie dwa pytania. O czym jest ten fragment? Co ten fragment znaczy dla mnie? A następnie o tym, co odkryłeś na takim rozważaniu Słowa, rozmawiaj z Jezusem.
Od czego zacząć? Przeczytaj Nowy Testament po kolei. Na początku dobrze by było, żebyśmy systematycznie przeczytali i rozważyli Ewangelię po kolei Mateusza, Marka, Łukasza, Jana, żeby ona przepoiła nasz sposób patrzenia na Boga. Następnie dzieje apostolskie, jak żyli pierwsi wyznawcy Jezusa, potem listy apostolskie, na końcu Apokalipsa. A gdy znamy już Nowy Testament, wtedy lepiej i prawidłowo zrozumiemy Stary Testament. Pomódlmy się teraz o miłość do Bożego Słowa. Kiedy skończę i powiem amen, pomódl się Ty. Ojcze, dziękuję Ci, że nas kochasz. Dziękuję Ci, że dałeś nam Słowo i przez to Słowo nam pokazujesz, jaki Ty jesteś, jak bardzo nas kochasz i dajesz nam wiele cennych wskazówek. Proszę Cię, daj mi miłość do Twojego Słowa. Daj mi zrozumienie Twojego Słowa. Proszę Cię za każdą osobą, która słucha tego nagrania, o miłość do Twojego Słowa, o zrozumienie Twojego Słowa, abyśmy pragnęli każdego dnia czytać Twoje Słowo, abyśmy pragnęli każdym, każdego dnia żyć Twoim Słowem, aby to Słowo zakorzeniło się w nas i wydało plon stokrotny, plon obfity, plon trwały. Proszę Cię o to, Ojcze, w imieniu Jezusa. Amen.